Hej, tu Tomek z Zostań Muzykiem. Nasze filmy o tworzeniu pięknych melodii cieszą się bardzo dużą popularnością, więc idziemy za ciosem. A jeśli ich jeszcze nie widziałeś, kliknij tutaj. Dzisiaj skupimy się na jednej z moich ulubionych progresji do tworzenia pięknych melodii. Magicznym sześć, cztery, jeden, pięć. Po więcej szczegółów zapraszam na klawiaturę. Jeśli nie masz kompletnie pojęcia, co to sześć, cztery, jeden, pięć, to się nie martw. To prostsze niż się wydaje. Będąc w tonacji C-dur, muszę ustawiać akordy na podanych wcześniej stopniach skali. I tak oto szóstka to akord na szóstym stopniu gamy C-dur, czyli akord a-moll. Policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i szósty stopień gamy C-dur to A. Ustawiam akord a-moll. Jeszcze jedna drobna uwaga. W dzisiejszej lekcji nie będziemy grali trójdźwiękami, a jedynie dwudźwiękami. Po pierwsze, to współbrzmienie będzie się ładniej komponować z melodią w prawej ręce. Po drugie, dwudźwięki dla początkujących są po prostu prostsze do wykonania. Ok, więc przypominam, pierwszy akord z progresji jest na szóstym stopniu gamy C-dur, więc wciskamy A E. Potem mamy czwórkę, czwarty stopień gamy C-dur. Raz, dwa, trzy, cztery. Akord F-dur. My będziemy grali jedynie dolny i górny dźwięk F C. Teraz stopień pierwszy, super prosta sprawa, akord C-dur. My wciskamy tylko C G. Na koniec stopień piąty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli akord G-dur. My użyjemy tylko G i D. I to tyle, jeśli chodzi o składniki lewej ręki. Zagrajmy sobie kilka razy cały schemat na każdym dwudźwięku, licząc do czterech ósemkami. Posłuchaj. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Ten schemat w finalnej wersji utworu zapętlimy cztery razy. Przechodzimy do prawej. Prawa ręka będzie się składała z trzech głównych segmentów. Przy pierwszym kółku w lewej ręce Będzie grała coś takiego. Ustawiam pierwszy palec na dźwięku C i gram kolejno C, D, E, G, C, D, E, G. Prawa ręka gra ósemkami, dlatego na jeden dwudźwięk w lewej ręce przypada osiem nut w prawej. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Super, mamy pierwszą część. W drugiej prawa będzie miała delikatną zmianę w schemacie. Tak jak poprzednio, zaczynam kciukiem na C, więc prawa nie zmienia układu ręki na klawiaturze. I gramy kolejno. C, D, C, G i to samo C, D, C, G. Zagrajmy ze schematem w lewej. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Połowa za nami. Czas na trzeci schemat. Tym razem prawa zacznie piątym palcem od G i będzie schodzić w taki sposób. G, F, E, C, ponownie G, F, E, C. Zagrajmy to z lewą. Raz i dwa i trzy i cztery i. Raz i dwa i trzy i cztery i. No i na koniec przy czwartym kółku czeka nas sprawdzian z tego, czego się nauczyliśmy. Przy pierwszym dwudźwięku prawa gra C, D, E, G, czyli nasz pierwszy schemat.
Przy drugim akordzie prawa gra C, D, C, G. To był nasz drugi schemat. Przy trzecim akordzie wciskamy G, F, E, C, czyli trzeci schemat. No i na sam koniec, przy czwartym akordzie, prawa zagra coś nowego. Nie przejmuj się, będzie bardzo prosto. Prawa zaczyna pierwszym palcem od C i gramy kolejno. C, D, E, D, C, D, E, D. Skoro mamy wszystkie składniki, zagrajmy czwarte kółko w całości. Pamiętaj, prawa ręka będzie zmieniała swoje schematy przy każdym kolejnym dźwięku lewej. Zaczynamy od C, D, E, G. Prawa gra pierwszy schemat. Przechodzimy na drugi. C, D, C, G. Trzeci schemat zaczyna się od G w prawej. G, F, E, C. I na koniec ta mała nowość, czyli C, D, E, D, C, D, E, D. Zagrajmy jeszcze raz, bez mojego komentowania. Jeśli znamy wszystkie składniki, zagrajmy cztery pełne kółka, cały utwór w całości.
Pewnie jak zauważyłeś, na samym końcu, jako wisienkę na torcie, po czwartym schemacie wszedłem lewą ręką na C G, a prawą wcisnąłem C. Zacznę od czwartego kółka i pokażę Ci, jak wejść na to zakończenie. Pamiętaj, prawa zmienia schemat, co akord w lewej, trzeci schemat, troszkę zwalniam i uwaga, prawa na C, a lewa na C G. I to by było na dzisiaj wszystko. Daj znać, czy ten film przypadł Ci do gustu i czy chcesz takich więcej. Będzie mi też niezmiernie miło za łapkę w górę oraz zostawienie subskrypcji. A jeśli podobają Ci się takie treści i chciałbyś ich więcej, gorąco zapraszam i zachęcam do zapisu na nasz newsletter. Znajdziesz tam wiele wartościowych materiałów, takich jak to lub to oraz wiele innych. Żeby się zapisać, kliknij link pod filmem. Przy zapisie dostaniesz naszego darmowego ebooka z pięcioma kultowymi utworami do zagrania bez znajomości nut. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia wkrótce.